Czy wiesz, że C S Lewis, jeden z największych umysłów dwudziestego wieku, odkrył dwie duchowe bronie, które są tak potężne, że mogą zniszczyć każdy atak wroga? Ten sam człowiek, który napisał opowieści z Narnii, który był ateistą i stał się jednym z najwspanialszych obrońców chrześcijaństwa, odkrył sekret duchowej walki, który zna niewielu chrześcijan. A dziś, w tym momencie, przekażę Ci dokładnie te dwie bronie, które zmieniły życie Lewisa i mogą całkowicie zmienić Twoje życie. To nie jest teoria, to nie są piękne słowa, to są praktyczne, potężne narzędzia, które natychmiast możesz zastosować w swojej codziennej walce duchowej. Ale zanim pójdziemy dalej, potrzebuję, żebyś zrobił coś niezwykle ważnego w tym momencie. Tak, właśnie teraz, zanim będziesz dalej słuchać. Zostaw komentarz poniżej, napisz po prostu: gotowy jestem poznać te bronie, albo coś równie prostego jak Polska, dwie bronie. Dlaczego cię o to proszę? Bo kiedy zostawiasz komentarz w pierwszych minutach wideo, YouTube rozumie, że ta treść jest wartościowa i pokazuje ją tysiącom innych ludzi, którzy tak jak ty desperacko szukają prawdy o duchowej walce. Twój komentarz nie jest tylko dla mnie, jest po to, aby inni mogli znaleźć tę wiadomość, która zmieni ich życie. Zrób to teraz, zajmie ci tylko pięć sekund. Napisz, gotowy jestem. Czekam. Doskonale. Teraz, jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, naciśnij ten przycisk subskrypcji i aktywuj dzwonek. Dlaczego? Bo to, co zaraz odkryjesz, nie jest nudną teorią religijną. To praktyczna, potężna mądrość, sprawdzona przez stulecia świętych i męczenników, która całkowicie zmieni sposób, w jaki walczysz duchowo. Co tydzień dzielę się konkretnymi strategiami, które pomogą ci chronić siebie i twoją rodzinę przed atakami złego. Nie przegap ani jednego filmu. Subskrybuj teraz. C S Lewis przeszedł przez coś, czego większość z nas nigdy nie doświadczy. Był zagorzałym ateistą, profesorem w Oksfordzie, jednym z najbardziej błyskotliwych umysłów swojego pokolenia. Nienawidził chrześcijaństwa. Uważał je za mit, za bajkę dla słabych ludzi, którzy potrzebują pocieszenia. Ale potem stało się coś niezwykłego. Poprzez przyjaźń z J R R Tolkienem, poprzez głębokie studium literatury, filozofii i historii, Lewis zaczął widzieć prawdę, która go przytłoczyła. Opisał swoje nawrócenie słowami: w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym poddałem się i przyznałem, że Bóg jest Bogiem, i uklękłem, i modliłem się, będąc prawdopodobnie najbardziej przygnębionym i niechętnym nawróconym w całej Anglii. Ten człowiek, który walczył z Bogiem całym swoim intelektem, stał się jednym z największych apologetów chrześcijaństwa wszechczasów. A w swojej walce duchowej, w swoich obserwacjach ludzkiej natury i szatańskich ataków, odkrył dwie bronie, które są absolutnie fundamentalne.
Pierwsza broń to pokora. Druga broń to dziękczynienie. To brzmi prosto, prawda? Może nawet zbyt prosto. Ale słuchaj uważnie, bo to, co zaraz ci powiem, zmieni twoje rozumienie duchowej walki na zawsze. Lewis napisał książkę, która jest arcydziełem zrozumienia, jak działa szatan. Nazywa się Listy Starego Diabła do Młodego. W tej książce Lewis pisze z perspektywy starszego demona o imieniu Skrętka, który szkoli młodszego demona o imieniu Piołun w sztuce kuszenia ludzi. A przez tę fikcyjną korespondencję Lewis odkrywa przed nami dokładnie, jak wróg nas atakuje i jak możemy się bronić. I co fascynujące, Skrętka stale ostrzega Piołuna przed dwiema rzeczami, aby człowiek nie stał się pokorny i aby człowiek nie zaczął dziękować Bogu. Te dwie rzeczy terroryzują piekło. Zacznijmy od pierwszej broni, pokory. Lewis napisał coś absolutnie przełomowego. Pokora nie polega na tym, że brzydki człowiek myśli, że jest brzydki, ani głupi człowiek myśli, że jest głupi. Pokora to myślenie o sobie mniej, a nie myślenie o sobie jako o mniejszym. Rozumiesz różnicę? Większość ludzi całkowicie nie rozumie, czym jest pokora. Myślą, że pokora to mówienie, jestem nic nie wart, jestem beznadziejny, jestem okropny. Nie. To nie jest pokora, to fałszywa pokora, to jest w rzeczywistości pycha odwrócona, ponieważ wciąż myślisz o sobie, tylko negatywnie. Prawdziwa pokora, ta, której naucza nas Chrystus i której Lewis doświadczył, to przestać myśleć o sobie w ogóle. To kierowanie swojej uwagi na Boga i na innych. To uznanie prostej prawdy. Wszystko, co mam, jest darem od Boga. Moje talenty, moje umiejętności, nawet mój następny oddech to dar. Nie mam niczego, co nie zostałoby mi dane. Kiedy naprawdę to rozumiesz, prawdziwa pokora staje się naturalna. A teraz zwróć uwagę na to, dlaczego pokora jest bronią przeciwko szatanowi. Szatan upadł z powodu pychy. Izajasz czternaście, dwanaście do piętnastu opisuje to, jakże spadłeś z nieba, gwiazdo zaranna, synu jutrzenki. Zostałeś strącony na ziemię, ty, który zwyciężałeś narody. A ty mówiłeś w sercu swoim, wstąpię do nieba, wywyższę swój tron ponad gwiazdy Boga. Pycha to grzech szatana. Pycha to jego broń. Każde kuszenie, które do ciebie kieruje, ma u swojego źródła pychę. On chce, abyś myślał, że jesteś lepszy niż inni, że zasługujesz na więcej, że Bóg cię ogranicza, że ty sam możesz być Bogiem. Ale kiedy jesteś pokorny, wszystkie te ataki spadają na ziemię. Kiedy jesteś naprawdę pokorny, kuszenie do pychy nie ma gdzie się uchwycić. Lewis to doskonale rozumiał.
W listach Starego Diabła Skrętka pisze z frustracją o człowieku, który stał się pokorny. Schwytałeś tego szczerozłotego robaczywa. Ale jak my nienawidzimy, kiedy oni się wślizgują przez nasze palce i zostają uchwyceni przez wroga, tylko dlatego, że nauczyli się pokory. Ale oto praktyczna rzeczywistość, o której musimy porozmawiać. Jak rozwijać pokorę? Bo nie możesz po prostu powiedzieć, od dzisiaj będę pokorny i oczekiwać, że się to stanie. Pokora to mięsień duchowy, który musisz ćwiczyć. A Lewis daje nam konkretne wskazówki, jak to zrobić. Po pierwsze, przestań się porównywać z innymi. To jest krytyczne. Porównywanie się jest paliwem pychy. Albo myślisz, jestem lepszy niż ta osoba i stajesz się dumny. Albo myślisz, jestem gorszy niż ta osoba i stajesz się smutny, ale wciąż myślisz o sobie. Oba te stany to pycha. Prawdziwie pokorny człowiek nie porównuje się w ogóle, ponieważ wie, że każda osoba jest niepowtarzalną kreacją Boga, na unikalnej ścieżce, z unikalnymi darami. Po drugie, przyjmuj małe upokorzenia z wdzięcznością. To brzmi dziwnie, ale posłuchaj. Kiedy ktoś cię krytykuje, kiedy popełniasz błąd publicznie, kiedy czujesz się głupio, zamiast natychmiast się bronić lub usprawiedliwiać, zatrzymaj się. Oddychaj. I powiedz w swoim sercu, dziękuję Ci, Boże, za tę okazję do ćwiczenia pokory. To cię zaboli. Twoje ego będzie krzyczało. Ale za każdym razem, gdy to robisz, budujesz pokorę. Po trzecie, służ innym w ukryciu. Rób rzeczy dla ludzi, gdzie nikt nie może cię zobaczyć, nikt nie może ci podziękować, nikt nie może cię pochwalić. Służba bez uznania to czysta pokora. Lewis to praktykował. Przez lata wspierał finansowo wiele wdów i sierot i nigdy nikomu o tym nie mówił. To wyszło na jaw dopiero po jego śmierci. Po czwarte, módl się za ludzi, którzy cię ranią. To może być najtrudniejsza rzecz ze wszystkich. Kiedy ktoś cię atakuje, oczernia, krzywdzi, naturalną reakcją jest gniew, chęć zemsty. Ale kiedy zamiast tego się za nich modlisz, dzieje się coś potężnego w twoim sercu. Pycha zaczyna się rozpuszczać, a jej miejsce zajmuje pokora i miłość. Teraz druga broń, równie potężna, dziękczynienie. Lewis odkrył coś przełomowego o dziękczynieniu, czego większość chrześcijan nie rozumie. W listach Starego Diabła Skrętka ostrzega piołuna, nasza przyczyna jest w niebezpieczeństwie, kiedy człowiek zaczyna dziękować. W momencie, gdy człowiek prawdziwie dziękuje Bogu, nasze zaklęcia nad nim słabną.
Dlaczego dziękczynienie jest tak potężną bronią? Bo dziękczynienie to bezpośrednie przeciwieństwo narzekania, a narzekanie to jeden z głównych sposobów, w jaki szatan dostaje się do twojego serca. Kiedy narzekasz, otwierasz drzwi dla złego. Kiedy dziękujesz, zamykasz te drzwi i otwierasz okna dla Bożych błogosławieństw. Zastanów się nad tym. Każde kuszenie szatana zaczyna się od sprawienia, że zaczniesz patrzeć na to, czego nie masz, na to, co jest złe, na to, czego ci brakuje. W ogrodzie Eden szatan nie powiedział Ewie: spójrz na wszystkie te niesamowite drzewa, z których możesz jeść. Nie. Skierował jej uwagę na jedno drzewo, z którego nie mogła jeść. Czy Bóg naprawdę powiedział, że nie możecie jeść z żadnego drzewa w ogrodzie? To była strategia. Spraw, by skupili się na tym, czego nie mają, zamiast na tym, co mają. A dziękczynienie to dokładnie odwrotna strategia. Dziękczynienie mówi, patrz na wszystko, co Bóg ci dał. Patrz na każdy oddech, każdy posiłek, każdą relację, każdy moment. Wszystko to jest darem. Kiedy żyjesz w stałym stanie dziękczynienia, jesteś odporny na większość ataków wroga. Święty Paweł wiedział o tym. Dlatego napisał w pierwszym liście do Tesaloniczan pięć, osiemnaście: za wszystko dziękujcie, taka jest bowiem wola Boża w Chrystusie Jezusie względem was. Za wszystko. Nie za wszystko, co jest dobre. Nie za wszystko, co jest łatwe. Za wszystko. To wydaje się niemożliwe, prawda? Jak mogę dziękować za trudności, za cierpienie, za ataki, ale właśnie tam pokora i dziękczynienie się spotykają. Pokora mówi, nie rozumiem wszystkiego, ale ufam Bogu. Dziękczynienie mówi, nawet w tym Bóg pracuje dla mojego dobra. Rzymian osiem, dwadzieścia osiem obiecuje, a wiemy, że Bóg współdziała we wszystkim dla dobra tych, którzy Go miłują. Wszystko? Nie niektóre rzeczy. Wszystko. Lewis przeżył niesamowite cierpienie w swoim życiu. Jego matka umarła, gdy był dzieckiem. Przeżył okropności pierwszej wojny światowej. Poślubił kobietę, Joy Davidman, i zakochał się w niej głęboko, tylko po to, by obserwować, jak umiera na raka. Napisał książkę Powrót do żałoby, gdzie szczerze dokumentował swoją walkę z bólem i gniewem na Boga.
Ale przez to wszystko Lewis nauczył się czegoś głębokiego. Cierpienie może cię zbliżyć do Boga lub oddalić od Niego. To zależy od tego, jak reagujesz. Kiedy reagujesz gniewem, goryczą i narzekaniem, cierpienie staje się narzędziem szatana do zniszczenia twojej wiary. Ale kiedy reagujesz pokorą i dziękczynieniem, mówiąc, Boże, nie rozumiem tego, ale dziękuję Ci, że jesteś ze mną w tym, ufam Ci, cierpienie staje się narzędziem Boga do udoskonalenia Cię i przybliżenia do Niego. Lewis napisał coś niezwykłego. Bóg szepcze do nas w naszych przyjemnościach, mówi do nas w naszym sumieniu, ale krzyczy w naszych bólach. Ból jest megafonem Boga, aby obudzić głuchy świat. Cierpienie ma cel. Może cię nie rozumiesz teraz, ale Bóg rozumie, a to wystarczy. Teraz pozwól mi dać ci praktyczną strategię, jak używać tych dwóch broni, pokory i dziękczynienia, w codziennej walce duchowej. Zacznij każdy dzień na kolanach. Dosłownie na kolanach. To fizyczny akt pokory. Kiedy twoje ciało jest na kolanach, łatwiej jest twojemu sercu być pokornym. I zanim poprosisz Boga o cokolwiek, zanim przedstawisz jakąkolwiek prośbę, zacznij od dziękczynienia. Spędź pięć minut dziękując Bogu za konkretne rzeczy. Nie ogólne, dziękuję za wszystko. Nie. Konkretne, dziękuję za ten ciepły posiłek wczoraj. Dziękuję za uśmiech mojego dziecka. Dziękuję za to, że obudziłem się dziś rano. Dziękuję za powietrze w moich płucach. Kiedy zaczniesz konkretnie dziękować, coś zmienia się w twoim sercu. Zaczniesz widzieć, jak bardzo jesteś błogosławiony. Zaczniesz rozumieć, że nawet w trudnościach Bóg jest z tobą. A kiedy rozumiesz, jak bardzo jesteś błogosławiony, pokora staje się naturalna, ponieważ zdajesz sobie sprawę, że nic z tego nie zasłużyłeś. Wszystko to jest łaska. W ciągu dnia, kiedy przyjdzie kuszenie, a przyjdzie, zastosuj te dwie bronie natychmiast. Powiedzmy, że ktoś cię obraża w pracy. Twoja naturalna reakcja to gniew, chęć odwetu, obrażanie z powrotem. Ale zatrzymaj się. Weź głęboki oddech. I cicho powiedz w swoim sercu: Boże, pomóż mi być pokornym. Dziękuję Ci za tę okazję do ćwiczenia cierpliwości. Dziękuję, że uczysz mnie, jak kochać trudnych ludzi, tak jak Ty mnie kochasz, mimo że jestem trudny. Widzisz, co się właśnie stało? W tym momencie atakuje cię wróg przez tę osobę. Chcę, żebyś zareagował gniewem i pychą. Ale ty użyłeś pokory i dziękczynienia i atak został zneutralizowany. To nie znaczy, że nie będziesz czuł bólu.
To nie znaczy, że będzie łatwo. Ale to znaczy, że szatan nie może cię użyć tej sytuacji do zniszczenia cię. Lewis rozumiał, że duchowa walka nie jest czymś, co dzieje się od czasu do czasu. To jest ciągła rzeczywistość. Pierwszy list Piotra pięć, osiem ostrzega, bądźcie trzeźwi i czujni, bo przeciwnik wasz diabeł jak lew ryczący krąży szukając, kogo by pochłonąć. On nie bierze przerw. On nie idzie na wakacje. On ciągle cię atakuje, szukając słabego punktu, szukając momentu pychy, momentu narzekania, aby wejść i zniszczyć kropka, ale kiedy żyjesz w stałej postawie pokory i dziękczynienia, nie ma słabego punktu do ataku. Jesteś okryty Duchem Bożym. Jesteś chroniony pancerzem, który szatan nie może przebić. Teraz chcę ci powiedzieć coś głęboko osobistego, czego Lewis nauczył miliony ludzi. W swojej książce Problem cierpienia Lewis zmaga się z najtrudniejszym pytaniem, jakie może zadać każdy człowiek. Jeśli Bóg jest dobry i wszechmocny, dlaczego istnieje zło i cierpienie? A jego odpowiedź jest tak głęboka, że musisz to usłyszeć. Lewis mówi, że Bóg mógł stworzyć świat bez wolnej woli, gdzie ludzie byliby jak roboty, zawsze robiąc dobrze, nigdy nie wybierając zła. Ale wtedy nie bylibyśmy naprawdę ludźmi. Miłość wymaga wyboru. Dobroć wymaga możliwości zła. Więc Bóg stworzył nas z wolną wolą, wiedząc, że niektórzy wybiorą źle, że przyjdzie cierpienie. Ale On również dał nam bronię do walki i obietnicę, że ostatecznie dobro zwycięży. Kropka, a najbardziej przełomowa rzecz, którą Lewis powiedział, Bóg nie obserwuje naszego cierpienia z daleka. On wszedł w nie. Jezus Chrystus, Syn Boży, przyszedł na ziemię i cierpiał bardziej niż ktokolwiek z nas kiedykolwiek będzie. Został zdradzony, opuszczony, torturowany, ukrzyżowany. Bóg rozumie ból. I przez swoje cierpienie odkupił nasze cierpienie. Teraz, kiedy cierpimy z wiarą, nasze cierpienie ma znaczenie. Staje się częścią większego planu odkupienia. To głęboka prawda, którą większość ludzi nie rozumie. Twoje cierpienie nie jest bezsensowne. Kiedy je ofiarujesz Bogu, kiedy przechodzisz przez nie z pokorą i dziękczynieniem, staje się ono potężnym narzędziem duchowym. Paweł to wiedział. Dlatego napisał w drugim liście do Koryntian dwanaście, dziewięć do dziesięciu: Wystarczy ci mojej łaski, moc bowiem w słabości się doskonali. Najchętniej więc będę się chlubił z moich słabości, aby zamieszkała we mnie moc Chrystusa. Następnie przejrzyj swój dzień ponownie, gdzie widziałem Bożą łaskę?
Gdzie Bóg mnie błogosławił? Gdzie pokazał mi swoją miłość? I konkretnie dziękuj Mu za każdą rzecz. To ćwiczenie, robione codziennie, będzie powoli transformować twoje serce. Będziesz stawał się coraz bardziej pokorny i coraz bardziej wdzięczny. A te dwie bronie staną się tak naturalne dla ciebie, że będziesz ich używał instynktownie, nawet nie myśląc o tym. Lewis żył tymi zasadami do końca swojego życia. W jego ostatnich dniach, cierpiąc na chorobę nerek i serce, był w bólu. Ale ludzie, którzy go odwiedzali, byli zdumieni jego pokojem i wdzięcznością. Nie narzekał. Nie pytał, dlaczego ja? Zamiast tego dziękował za każdy dzień, za każdego przyjaciela, za każdą łaskę, którą Bóg mu dał. I kiedy umarł dwudziestego drugiego listopada roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego, tego samego dnia co prezydent Kennedy, więc jego śmierć została prawie niezauważona przez media, Lewis odszedł w pokoju. Ostatnie słowa, które napisał w liście do przyjaciela kilka dni przed śmiercią, były charakterystycznie pełne pokory i wiary. Kiedy nadejdzie mój czas, jestem pewien, że on będzie tam, aby mnie przyjąć. To jest siła tych dwóch broni. Pokora i dziękczynienie nie tylko chronią cię przed atakami wroga w tym życiu, ale przygotowują cię na życie wieczne. Uczą cię kochać Boga bardziej niż siebie. Uczą cię ufać Mu całkowicie. Uczą cię widzieć każdy moment jako dar. Więc oto wyzwanie dla ciebie. Przez następne trzydzieści dni praktykuj te dwie bronie codziennie. Każdego ranka zacznij od pięciu minut dziękczynienia na kolanach. W ciągu dnia, kiedy przyjdzie kuszenie lub atak, natychmiast użyj pokory i dziękczynienia. Każdej nocy przeprowadź rachunek sumienia, rozpoznając pychę i narzekanie i zastępując je pokorą i wdzięcznością. Obiecuję ci, że jeśli będziesz to robił konsekwentnie przez trzydzieści dni, twoje życie się zmieni. Będziesz bardziej spokojny. Będziesz bardziej radosny. Będziesz bliżej Boga. A ataki wroga, które kiedyś cię demolowały, będą spadać jak deszcz na nieprzemakalny płaszcz. C S Lewis odkrył te bronie poprzez lata walki, cierpienia i studiowania. A teraz przekazał je tobie. Nie marnuj tego daru. Użyj tych broni. Walcz duchową walkę z narzędziami, które Bóg ci dał. A pamiętaj słowa Lewisa, nie jesteś ciałem, które ma duszę. Jesteś duszą, która ma ciało. A ta dusza jest wieczna, bezcenna, kochana przez Boga. Wróg to wie i dlatego tak zaciekle cię atakuje. Ale Bóg dał ci wszystko, czego potrzebujesz do zwycięstwa. Pokora, Dziękczynienie. Użyj ich i zostań niepokonanym wojownikiem duchowym, jakim Bóg cię powołał, abyś był. Módl się teraz ze mną. Boże Ojcze, dziękuję Ci za Twoją mądrość, którą objawił nam przez C S Lewisa. Dziękuję za te dwie potężne bronie pokory i dziękczynienia. Proszę, naucz mnie, jak ich używać codziennie. Kiedy pycha próbuje wejść, przypominaj mi, abym był pokorny. Kiedy narzekanie próbuje się wkraść, przypominaj mi, abym dziękował. Wiem, że walka jest realna, ale wiem też, że Ty już wygrałeś. Pomóż mi żyć w tym zwycięstwie. W imię Jezusa. Amen. Dwie dwóch klot e ume i a e podekamy te erros. Por favor, verifique as respostas.